Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek, moi drodzy, z Clash Mini. Clash Mini, jak wiecie, nowa gra Supercella, która wyjdzie globalnie w tym roku. Jeszcze nie wiemy, moi drodzy, kiedy dokładnie, ale na 90% ona wyjdzie w tym roku. No i na 100% wyjdzie globalnie. To już jest potwierdzone przez twórców, moi drodzy, więc jeżeli sobie pobierzecie tą giereczkę teraz, będziecie mieli już takie mega OP konto, jak wyjdzie globalnie. Tak samo jak ja zrobiłem z Brawl Stars. Jak wiecie, ja mam bardzo dobre konto w Brawl Stars, dlatego że grałem od samego początku i to samo teraz robię z Clash Mini, więc jeżeli wy również chcecie mieć bardzo fajne konto w tej grze, jak wyjdzie ona globalnie, pobierzcie sobie ją. Jeżeli chcecie, moi drodzy, to umówmy się tak, że jeżeli dobijecie pod tym odcinkiem 1000 łapek w górę, nagram wam poradnik, jak pobrać tą gierkę, moi drodzy. I dlaczego widzimy się w tej giereczce? Ponieważ niedługo ma być potężny update, wyjdzie, moi drodzy, nowy minis, jak wiecie, mam wszystkie, mam wymaksowane minisy, wyjdzie nowy minis, moi drodzy, ale wyjdzie również nowy heros. Nowy heros będzie to Naturborn, dziewiąty heros, moi drodzy, a minis będzie, moi drodzy, Bandytka. Bandytka z Clash Royale'a, myślę, że kojarzycie, więc kolejna postać z tego uniwersum całego, moi drodzy, Clasha, Clash of Clans, Besa i tak dalej. No oczywiście tutaj za bardzo z Besa nie ma, no jedynie ten ziomek może troszeczkę przypominać Mortisa, też na niego często tak mówię, ale generalnie tak to ma wyglądać, moi drodzy, więc naprawdę mocny update się szykuje, ma być jeszcze dużo innych zmian, będzie reset sezonu, reset pucharków, moi drodzy. Zobaczcie, sezon się kończy za 6 dni, 16 godzin. Jak wyglądacie ten film, to już jakieś 3. Mini pass będzie nowy, bo też się kończy, moi drodzy. No ja go nie wbijałem, bo po pierwsze nie mam go kupionego, bo na razie jeszcze nie wydałem żadnych pieniędzy na tą gierkę. No a po drugie ja nie mam co wbijać i tak wbiłem 23 poziomy, ponieważ no jak widzicie, ja mam całą aleję pucharków wbitą, wszystko mam wbite, wszystko mam wymaksowane praktycznie, upgrade'uję sobie jedynie herosów. Chociaż teraz już zbieram sobie te wszystkie punkty, aby zupgrade'ować sobie Naturborna, jak on wyjdzie, moi drodzy. I właśnie w tym odcinku wam pokażę, moi drodzy, jak mniej więcej wygląda ten Naturborn. Postaram się wam jakiś gameplay pokazać. No i później oczywiście zagramy sobie jeszcze jakiś meczyk w Clash Mini, żebyście zobaczyli, jak ja gram. Dobra, moi drodzy, a więc jesteśmy już na moim Instagramie. Jak ktoś z was jeszcze mnie nie obserwuje, to zachęcam do wbijania na mojego Instagrama, moi drodzy. 29 tysięcy followów, więc wbijajcie, lecimy po 30 tysięcy. A tutaj mamy profil, moi drodzy, Clash Mini. Zaraz sobie odpalimy na przykład ten filmik, to jest chyba o bandytce.
You wanted bandit gameplay? Well, here it is.
Czekajcie, sobie to tylko wyciszymy, żeby nam tutaj nie przeszkadzało. Mamy tutaj bandytkę, jak widzicie, nowy minis, moi drodzy, będzie bandytka. Tutaj nie będę wam opowiadał o jej statystykach, jakie ma ataki, jaki ma super atak i tak dalej, bo za dużo tutaj gadania, po prostu zobaczmy sobie, moi drodzy, jak ona będzie wyglądała w gierce, jakie będą jej ataki oraz jej skina. Nie wiem, czy on będzie pokazany w tym shortsie, czy co to jest w ogóle w tym reelsie na Instagramie, no nieważne. Zobaczcie, ona, moi drodzy, o, w ogóle są pokazane też nowe skiny, na przykład mamy nowego skina do tutaj Archerki i wiele innych różnych skinów też do minera z tego co widzę, albo remodel, ale zobaczcie, ona, moi drodzy, sobie na spokojnie tutaj podbija, atakuje sobie, bije tym patykiem tak jak normalnie w Clashu i zobaczcie, co zaraz się stanie. Oczywiście, no jak wiecie, ona w Clashu takiego dasha robi i tutaj też ten dash jest, tylko patrzcie, cyk, wali dasha i jak naładuje ulta, to z powrotem wali dasha i tak naprawdę jeżeli jest dużo postaci na mapie, jeżeli ktoś gra powiedzmy Witchką, o, bo Witchka ona oczywiście spawni szkielety, to jeżeli ktoś gra Witchką, to jak wy postawicie bandytkę, to ona będzie latała przez całą mapę co chwilę, bo będzie co chwilę ładowała ulta, więc jest to naprawdę bardzo mocna nowa postać, moi drodzy, w tym Clash Mini. I sam jestem ciekaw, jak się nią będzie grał. Oczywiście ją będę odblokowywał na sam początku, no bo jak mam max konto, no to bardzo szybko ją pewnie odblokuję. No i również będę chciał odblokować nowego Herosa Naturborn i jego też, moi drodzy, zaraz wam pokażę, tylko nie wiem, gdzie go znaleźć. Wydaje mi się, że on gdzieś tutaj będzie, zaraz wam to pokażę. Jest, moi drodzy, Naturborn, zobaczcie, to jest naprawdę mega, mega OP ziomek i ja myślę, że będę go od razu upgrade'ował w pierwszy dzień, jak tylko go odblokuję, ponieważ on jest prze-OP, to jest najpotężniejszy heros, jaki kiedykolwiek widziałem w Clash Mini, ponieważ zobaczcie, to jest jakaś zadymiara z lasu, co sobie nawala, ale jak się ją przestawi na dwie pierwsze kratki do przodu, to się zamienia w jakiegoś jelenia, więc jakby to są dwie postacie w jednym, to jest tak OP. Jeżeli przeciwko wam gra ziomek jakimś takim deckiem właśnie jak Barbarian King na przykład, no to możecie władować sobie tego zadymiarza w Renifera, bo on będzie miał mega dużo HP. A jeżeli nie, no to możecie sobie go cofnąć do tyłu i on będzie nawalał z daleka łukiem. Oprócz tego on ma mega dużo HP. Wydaje mi się, że jak jest wymaksowany, to ten jeleń ma 29 HP, to jest naprawdę mega dużo. Jak ktoś gra w Clash Mini, no to wie, ile to jest i to jest chyba w ogóle heros, który ma najwięcej HP z wszystkich. I oprócz tego on jeszcze potrafi leczyć swoich teammateów. To jest naprawdę tak mocne, że moim zdaniem jak on wyjdzie, to oni go od razu w ogóle będą nerfić, bo będzie zbyt OP, będzie naprawdę zbyt OP. Nie wiem, czy tu jeszcze coś ciekawego pokażę, może go cofną teraz do tyłu, fajnie by było, żeby nam pokazali. O, zobaczcie, znów się zamienia w tą formę tej jakiejś zadymiary z lasu. I jak się go przesunie do przodu, to on się zamienia w tego Renifera, więc naprawdę mega spoko opcja, moi drodzy. No i zobaczcie, tutaj sobie nawala oczywiście z daleka i znowu leczy, znowu leczy, więc jest to naprawdę mega, mega fajna postać. <laughs> No mówię, mega, mega dobra będzie ta postać i od razu ją będę upgrade'ował, bo jest, moi drodzy, gruba. No i jeszcze jest tam dużo innych nowości, ale wam nie będę pokazywał wszystkiego dzisiaj, bo by ten odcinek, inaczej by ten odcinek naprawdę mega długo trwał, moi drodzy, więc po prostu zagramy sobie już giereczkę, nie będę tutaj nic więcej omawiał. Kto chce, to sobie popatrzy. Sneak peeki nie nagrywam wam z tej giereczki, bo i tak mało osób w Polsce o niej wie, więc ja jak będę nagrywał sneak peeki, to dopiero jak wyjdzie globalnie i tak dalej, więc tylko chciałem was tak mniej więcej poinformować, a my sobie zagramy jeszcze Rumbla, moi drodzy, żeby zobaczyć, jak mi tutaj pójdzie. Gramy przeciwko, moi drodzy, Archerce, Archer Queen. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No fajnie by było od razu sobie walnąć tego zadymiarza, no to jakie mamy gizma? Mamy tutaj miecz, mamy rakietę i mamy eliksir. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że eliksir może być ciekawy. Ładnie tutaj walnęliśmy sobie od razu boosta tym Lumberjackiem. No i teraz będzie knockout <laughs> i niestety przegramy najprawdopodobniej. No, Archerka jest mega mocna, Archerka jest mega mocna. Właśnie czekam na tą nową postać, na tego Naturborna, na tą zadymiarę z lasu, która się zamienia w jelenia, bo wtedy myślę, że każdy będzie tym grał. To będzie tak OP, że każdy będzie miał deck z tym. No i na pewno jakiś deck sobie z nią ciekawy stworzę i będę ją upgrade'ował, bo na razie mam wszystkie tutaj herosy na mniej więcej siódmym poziomie, niektóre mam troszeczkę wyżej, ale staram się wszystkich na 10. wbić. Ale na razie już właśnie przestałem wbijać, bo chcę po prostu poczekać, aż wyjdzie ten nowy heros i wtedy sobie przetestować, jak to będzie wyglądało. Dobra, wiecie co, ja sobie zrobię coś takiego, że cofnę sobie ją, zadam brak leczenia może i dajmy sobie, że potka trwa dłużej, dzięki temu dam sobie również eliksir do tyłu, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No muszę wygrać ten meczyk, jeżeli chcę być dalej na Rumblu, więc musimy to mniej więcej tak rozegrać, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, Archerka będzie nawalała w Elixir Collector, tutaj mi to tak naprawdę dużo nie zmieni, niestety bardzo szybko porobiła mi moich wizardów, no znaczy jeszcze jeden ma troszeczkę HP, ale zaraz padnie również, więc taka lipa. No i ten się za bardzo nie uleczył, no i przegrałem. Kurczę, niedobrze, odpadamy z tego Rumbla, moi drodzy, więc no zbyt daleko nie zaszedłem. No ale cóż, to jest już poziom 2500 pucharków, więc dosyć sporo. No i tak jak mówię, jest końcówka sezonu, więc no ja tutaj już i tak nie wbijam tych pucharków. Jedynie co, to sobie odbieram nagrody dzienne, żeby właśnie wbijać te moje herosy na wyższe poziomy. Możemy sobie jeszcze rzucić witchkę, możemy sobie zupgrade'ować na przykład tego ziomka, ale no tak jak mówię, i tak już tutaj przegraliśmy. Odpadamy z tego Rumbla, więc no nieważne, co by się tutaj stało, to i tak już dodatkowych pucharków nie będę miał, tylko ich je stracę. A wy, moi drodzy, napiszcie w komentarzach, czy gracie w Clash Mini, a jeżeli nie gracie, czy wam się ta gra podoba, czy nie, bo jestem ciekaw waszej opinii. No przynajmniej wiemy, że to jest kolejna gra Supercella, wyjdzie ona globalnie, więc ja w nią nawalam, bo wiem, że gry Supercella za każdym razem jak wychodzą globalnie, no to naprawdę mnóstwo osób w nią gra. Było tak z Brawl Stars, było tak z Clash Royale, więc dlaczego ma tak nie być z Clash Mini 3 razy pod rząd, moi drodzy, pewnie tak będzie, zresztą zobaczycie, ja wiem, bo gram w tą giereczkę i mi się mega podoba Clash Mini, tylko no oczywiście czekam, aż wyjdzie globalnie, no bo dopóki nie wyjdzie globalnie, no to właśnie jest taka lipa, że mało osób w Polsce nią gra. Na przykład w Francji, bo oglądam też dużo francuskiego YouTube'a, to jest trochę osób, co gra właśnie w Clash Mini, ale w Polsce jest mało takich osób, tak samo było z BES-em, we Francji dużo ludzi grało w BES-a przed globalem, a w Polsce no praktycznie nic, więc zawsze Polska jest trochę do tyłu, jeżeli chodzi o te gry Supercella. No ale cóż, moi drodzy, jeżeli wy nie chcecie być do tyłu, no to pobierzcie sobie tą giereczkę, tak jak mówię, jak dobijecie 1000 łapek w górę pod tym odcinkiem, nagram wam poradnik, jak zainstalować Clash Mini i wtedy będziecie mogli sobie właśnie pobrać, ale to tylko jeżeli dobijecie 1000 łapek, więc jeżeli chcecie, no to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, trzymajcie się, cześć!